Dzień dobry. Pytanie, które nurtuje Was najczęściej, chodzi mi oczywiście o przedsiębiorców, to zwalniać czy nie zwalniać? I to jest mega ciężkie pytanie. Zobaczmy zatem, jakie są fakty. Tak jak wspominałem w ostatnim filmiku, ta tarcza kryzysowa, antykryzysowa, jak zwał, tak zwał, nie jest idealna i mam nadzieję, że wersja druga będzie lepsza, aczkolwiek nadzieja matką głupich. Co nam daje państwo? Jak państwo może nam pomóc, żeby tych ludzi nie zwalniać i dlaczego nie powinniśmy ich zwalniać? To naprawdę jest dylemat wielu przedsiębiorców i naprawdę wiele ludzkich tragedii od strony pracodawcy, od strony pracownika. Niestety fakty są takie, że większość ludzi ma oszczędności na 2-3 miesiące życia. Mówimy o osobach prywatnych, nie o firmach. I w momencie zwolnienia jednego czy drugiego członka rodziny pojawia się dramat, pojawia się problem. I tak jak wspomniałem, od strony pracodawcy również. Często pracodawcy są mega zżyci z pracownikami. Niby to złe, ale jeżeli jest niewielka firma, nie korporacja, to jednak te relacje są trochę inne. I co nam państwo daje? No, państwo nam daje 40% do wynagrodzenia. No, nie chcę już podawać do jakiego wynagrodzenia, bo to aż głupio naprawdę. I może nam zwolnić płatności, umorzyć nam płatności ZUS-u przez okres 3 miesięcy, 3 miesięcy. Jest tutaj pewien haczyk. Znaczy, pierwsza kwestia. Tylko i wyłącznie, jeżeli zatrudniacie nie więcej niż 9 osób. I zastanawiam się, dlaczego 9, a nie 10 czy 12. No ale okej. Druga kwestia to skorzystając z tego, no nie potrafię znaleźć słowa, z tej dobroci i umorzenia tych składek ZUS, podpisujesz tym samym warunek, że przez najbliższe 3 miesiące nikogo w firmie nie zwolnisz. Teraz, jeżeli jest jakieś spowolnienie, jakieś procentowe spowolnienie biznesu, to jest jeszcze możliwość, że to ma ręce i nogi, ale w przypadku wielu biznesów, gdzie z dnia na dzień była blokada finansowa, to zwolnienie z ZUS-u ma się nijak do kosztów, jakie pracodawca ponosi. Przykładowo mamy 100 tysięcy złotych kosztów pracodawcy, wszyscy, załóżmy idealny świat, wszyscy na umowie o pracę, 100 tysięcy złotych kosztów pracodawcy to jest, rzucam, naprawdę rzucam, pewnie około 30 paru, 400 tysięcy ZUS-u, który pracodawca musi ponieść, a reszta to jest zysk pracownika.
Od tego odjąć gdzieś to 40% powiedzmy dofinansowania, czyli powiedzmy koszt pracodawcy jest około 50 tysięcy, 50 tysięcy z hakiem. Okej, to zawsze jest jakaś ulga, ale w momencie, kiedy nic nie zarabiasz, no to skądś te 50 tysięcy musisz wziąć. I mówi się, że powinieneś mieć jakieś oszczędności, tylko powtarzam, cały czas bazujemy na firmach do 9 pracowników. To nie są wielkie firmy, to nie są korporacje, to nie są firmy, które mają oszczędności bez dna. To tak nie działa. Przedsiębiorca to nie wielbłąd. To nie jest bankomat, który, czy powiedzmy instytucja, która dodrukowuje pieniądze. Niestety nie. I w takich firmach to 50 tysięcy, o których mówię, 3 miesiące to jest 150 tysięcy złotych. I przez 3 miesiące firma nadal może nic nie zarabiać. I teraz wracamy z tego gówna całego, biznesy się otwierają i w idealnym świecie, jeżeli firma by miała te same przychody, które miała przed ogłoszeniem tego bałaganu, no to okej, to jeszcze można zyskać, ale naprawdę, uwierzcie mi, jeżeli wrócimy do w miarę rzeczywistości, w jakiejś tam rzeczywistości, to te biznesy nie zaczną zarabiać na takim samym poziomie, jak zarabiało wcześniej. To spowolnienie będzie ewidentne. Ten spadek przychodu będzie ewidentny i może być tak, że przez następne 3 miesiące pracodawca nie dosyć, że będzie mniej zarabiał niż zarabiał wcześniej, może nie pokryć nawet tych 50 tysięcy, czy 60, wtedy już będzie 60 tysięcy, które musi wydać na wynagrodzenia. I co wtedy? To jest dramat. To jest naprawdę dramat. To jest zarąbiste podejmowanie ryzyka przez pracodawcę. Ryzyka, ogromnego ryzyka, bo my nie wiemy, kiedy to się skończy. Jeżeli byśmy mieli klarowną informację, ja oczywiście rozumiem, że nie możemy mieć takiej informacji, że to się skończy za miesiąc, to można pewne ruchy przewidzieć, ale my nie wiemy, czy to się skończy za miesiąc. Dzisiaj słyszałem, że to może być do końca czerwca. Jeżeli to będzie do końca czerwca, to jest dodatkowe 2 miesiące, czyli w sumie 3 miesiące tak zwanego lockoutu i co wtedy? No i dupa zbita. I trzeba tu uważać, naprawdę trzeba uważać, bo nie sztuką teraz podpisać i anulować sobie ZUS, żeby później naprawdę w jeszcze większe gówno się władować, w jeszcze większe koszty. Bo musimy mieć pewność, że to zatrudnienie, które mamy, tą ilość zatrudnienia, że nie zwolnimy żadnej osoby. A w dzisiejszych czasach, w sytuacji, w której jesteśmy, no tylko idiota ma taką pewność. Kolejna kwestia. A co jak będzie nawrót? W wielu miejscach czyta się, czy słyszy się, że na jesień ma być nawrót. Czyli teraz zostajemy po dupie, bierzemy jakieś zobowiązania, podpisujemy coś z rządem i nie wiadomo, czy, no uwierzcie mi, raczej wam nie wyjdzie to na dobre. No chyba że naprawdę macie taki biznes, że wiecie, że to zatrudnienie utrzymacie. Myślicie w sierpniu, we wrześniu czy w październiku, że wychodzicie na prostą. Ciach, na jesień znowu w tyłek. I co wtedy? Ja naprawdę nie wiem, jakie jest rozwiązanie idealne. Wiem tylko, że branie teraz jeszcze większego zobowiązania jest gorsze niż zamknięcie firmy, ewentualnie uśpienie firmy, całkowite uśpienie firmy, żeby nie generować sobie kosztów i przeczekanie do lepszego momentu. Ja wiem znowu, że to się wiąże ze zwolnieniami, że to się wiąże z wieloma dramatami rodzinnymi i nie tylko. To nie jest łatwa decyzja i każdemu, kto ma taką decyzję podjąć, naprawdę współczuję. Sobie zapisałem tutaj ładną liczbę. Szacuje się, to są dopiero jakieś tam szacowania, pytanie czy zaniżone, czy zawyżone, że do końca tego roku bez pracy pozostanie 1 400 000 osób. 1 400 000 osób. I to jest na podstawie teraźniejszości. Nie biorą jeszcze pod uwagę ewentualnego nawrotu. Ciężkie czasy, naprawdę ciężkie czasy. A są przecież większe firmy. Powiedzmy, ktoś ma 10 pracowników, nie jest wielką firmą, już nie może z tego skorzystać. Ktoś ma 12, 13, 14, 15, to jeszcze nie są wielkie firmy. To są, powiedzmy, mikroprzedsiębiorstwa. To ja bym nie nazwał tego nawet przedsiębiorstwa średniego kalibru. Nie, to jest nadal małe przedsiębiorstwo. I one już nie mają pomocy. To jest naprawdę dramat. To jest dla mnie po prostu niewyobrażalne i niesamowite, jak oni, na jakiej podstawie oni bazują, kto może, kto nie. Jedyne, powiedzmy, osoby, które mogą na tym zyskać, to kurczę, nie można nazwać zyskać, ale mieć z tego jakieś jeszcze benefity, to są właśnie osoby zatrudnione na B2B. Tylko i wyłącznie one. A jak Polska wypada na tle innych krajów? No, pytanie, do kogo się porównujemy. Jeżeli chcemy się porównać do Wielkiej Brytanii, nie mamy się do czego porównać, zupełnie inna ekonomia, inna gospodarka. I w Wielkiej Brytanii 80% do wynagrodzenia to już jest coś. Bez różnicy jaka firma, jaka skala. Wydaje mi się, jak dobrze przeczytałem, do 2,5 tysiąca funtów miesięcznie. Czyli jak ktoś zarabia 5000 funtów miesięcznie, no to dostaje i tak tylko do 2,5 tysiąca. Chociaż uwierzcie, 2,5 tysiąca funtów miesięcznie to nie jest zła suma. To jest suma, która pozwoli przeżyć. Jeżeli mamy dwie osoby w gospodarstwie domowym, no to już w ogóle jest pięknie. Tak więc nie porównujmy Wielkiej Brytanii do Polski, nie ma co porównywać. Niemcy, do których też często porównuje się w internetach, tak zwanych internetach, to też zupełnie inna gospodarka i nie ma do czego porównywać. Znalazłem fajny wpis mówiący, że w 2019 roku Niemcy mieli 45 miliardów euro nadwyżki, więc jest z czego dawać. No Polska aż tyle nie miała i to tak niesamowicie boli. Ja wiem, że jesteśmy młodym krajem, że 25 lat temu, 35 lat temu, no to byliśmy w miejscu, jakim jesteśmy. Ale wydaje mi się, że bez różnicy w jak mocnym zadłużeniu jesteśmy w obecnych czasach, żeby naprawdę to wszystko nie runęło, Powinni postawić na to, żeby przede wszystkim, naprawdę, to nie chodzi, żeby dawać kasę, ale żeby utrzymać zatrudnienie nie przez anulowanie ZUS-ów, tylko poprzez wypłatę pieniędzy pracownikom, nie 40%, 80% byłoby piękne, ale no nie. I niech zwolnią ten zasrany VAT, to naprawdę też dużo pomoże. Rozłożyć to na raty. Każde przedsiębiorstwo ma masakrycznie dużo VAT-u do zapłaty. Uwolnić te pieniądze, odroczyć płatności, zrobić możliwość przejścia ratalnego. Powiedzmy, ktoś ma 100 tysięcy VAT-u do zapłaty za 3 miesiące. Niech mu to rozłożą na raty w perspektywie roku, 2 lat. To naprawdę, naprawdę, naprawdę dużo pomoże. I mam nadzieję, że wersja 2.0 zrobi trochę lepiej dla polskiej gospodarki, ale znowu, tak jak powiedziałem, nadzieja matką. Aż muszę przytoczyć cytat mojego znajomego Zmywaka, na pewno kojarzycie. Wczoraj z nim pisałem o sytuacji w Polsce, na świecie i w Wielkiej Brytanii. To są jego słowa. W robocie syf. Jestem jedną nogą w zrujnowanym domu, a jedną nogą w domu, który muszę zaraz oddać. Nie mam kuchni, nie mam łazienki, nie mam nawet schodów. No jakoś tak niezbyt mnie to nastraja, mówi Zmywak. Ale co ja ci będę mówił, jak tobie rząd kazał wszystko pozamykać i cieszyć się, że nie kaszlesz. To jest prawda, to jest kwintesencja tego, co się dzieje. Kolejny absurd Polski. To teraz przeczytałem w gazecie prawnej, że dyrektor Zakładów Ubezpieczeń Społecznych, powtarzam jeszcze raz, czyli ZUS, wydał wytyczne, żeby, uwaga, kontrolować przedsiębiorstwa, które złożyły wnioski o zwolnienie ze składek lub przyznanie świadczenia postojowego. To jest dramat, to jest naprawdę dramat, żeby jeszcze w tych czasach kontrolować takie firmy. Oni okej, niech kontrolują za rok, za jakiś czas, jak to wszystko minie, jak biznesy zaczną zarabiać i niech wtedy wyciągają wnioski, kto słusznie złożył, a kto nie. Ale nie w takich momentach, że ty składasz wniosek, jeszcze się będziesz bał, czy dobrze go wypełniłeś, bo jeżeli go źle wypełniłeś, coś przeoczyłeś, no to jeszcze ci dowalą karę i stracisz potrójnie, poczwórnie i generalnie masz pozamiatany biznes. Cytuję. Jeśli okaże się, że dany przedsiębiorca podał nieprawdziwe dane, czyli to, co wspomniałem, wystarczy, że będą niewielkie rozbieżności pomiędzy tym, co znajduje się we wniosku do ZUS, a tym, co Urząd Skarbowy odeśle do zakładu. To musi liczyć się z konsekwencjami. To jest dramat. Ciężko w tej sytuacji mówić coś dobrego i to nie jest tak, że mnie ten problem nie dotyczy. Ja też będę miał ten problem. Ja też będę stał przed dylematem, w którym kierunku iść, co zrobić, jakie ruchy poczynić.
Żeby to wszystko nie upadło. I czy lepiej, żeby to upadło, nie robiąc sobie jakichś zadłużeń, zobowiązań, które będą za mną ciągnęły się przez następne 10 lat, 15, bo to nie jest sztuka. Nie sztuką jest teraz robić zadłużenia w sytuacji, w której mamy i ślepo wierzyć, że to się odbuduje, a później spłacać te długi przez następne lata, ewentualnie pokolenia, bo są różne firmy różnej wielkości i różne zobowiązania trzeba będzie brać. I tu będzie ten dylemat. I mówię, nie tylko u mnie, ale u większości osób prowadzących firmy, czy spowolnić to wszystko, całkowicie zawiesić, uśpić, zredukować zatrudnienie do maksimum, naprawdę, tylko do takiej ilości, którą wiemy i jesteśmy przekonani, że nasi klienci pokryją, że nie będzie żadnych zobowiązań. Czy walczyć, tak? Ale ta walka, tak jak mówię, jest taka trochę ślepa walka. To tak jakby wyskoczyć podczas wojny w czterech i walczyć z całą brygadą, powiedzmy, komandosów. No, to tak może trochę się źle skończyć. Nic, moi drodzy, do następnych cudownych informacji, jakie rząd nam narzuci. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wydaje mi się, że kwestia dni, możliwe, że do końca tygodnia i będziemy mieli super newsy, jak to rząd pomaga przedsiębiorcom, gospodarce, żeby nie runęła. Czekam z niecierpliwością. Do usłyszenia, miłego dnia.